I tak naprawdę ostatnią figurą, którą sobie omówimy, będzie kwadrat, czyli szczególny przypadek zarówno prostokąta ze względu na boki, jak i rombu ze względu na kąty. Więc jeżeli sobie zapiszemy właśnie kwadrat, musimy o nim wszystko wiedzieć. Jest to figura, powiedzmy, idealna, tak jak trójkąt równoboczny, tak jak sześciokąt foremny, więc w taki sam sposób musimy sobie omówić jego własności. Narysujmy sobie właśnie kwadrat, oczywiście o boku długości A. Od czego zaczynamy? Oczywiście kąty wewnętrzne dziewięćdziesiąt stopni, tak jak w prostokącie. Oczywiście obwód jest równy cztery a, tak jak w rombie. Przekątne przecinają się pod kątem prostym i w połowie. Przekątne są równej długości, mają długość d, więc d to będzie a pierwiastek z dwóch. Tutaj mamy długość przekątnej kwadratu, tego wzoru nie ma w karcie wzorów, dlatego w związku z tym wzorem sobie od razu może zróbmy zadanie, żeby już mieć jakąś praktykę. Zobaczcie, załóżmy, że e, pole kwadratu albo obwód kwadratu, bo jeszcze pola nie było, obwód kwadratu jest równy szesnaście, chciałbym obliczyć długość przekątnej. Dobrze, nie ma problemu, mamy obwód jest równy cztery a, czyli jest on równy szesnaście, czyli moje a jest równe cztery. Długość przekątnej kwadratu to jest a pierwiastek z dwóch, czyli po prostu cztery pierwiastek z dwóch. Mógłbym mieć zadanie w drugą stronę, może też je wykonajmy. Jeżeli mamy długość przekątnej równą załóżmy osiem, chciałbym obliczyć obwód kwadratu, więc przyrównujemy tutaj yy, przekąt-, yy, wzór na przekątną kwadratu jako osiem równa się a pierwiastek z dwóch i dzielę na pierwiastek z dwóch. Pamiętajcie, nasze a jest równe osiem przez pierwiastek z dwóch. Czy ja mogę to tak zostawić? Wszystko zależy od zadania. Jeżeli jest to zadanie zamknięte, no to wszystko zależy od odpowiedzi. Jeżeli jest to zadanie otwarte, możecie jak najbardziej to zostawić, chyba że w poleceniu jest napisane inaczej, że na przykład przedstaw w najprostszej postaci. No to już musimy coś tutaj usunąć, czyli usunąć niewymierność. osiem pierwiastek z dwóch na dwa, czyli po prostu cztery pierwiastek z dwóch, czyli nasz obwód jako cztery a to szesnaście pierwiastek z dwóch. Czyli już zobaczcie dwa typy zadań. Obwód i przekątne. E, możemy jeszcze sobie zrobić jeden typ zadania, taki powiedzmy na szóstkę w szkole podstawowej. Zobaczcie, załóżmy, że długość przekątnej kwadratu jest o dwa dłuższa od długości boku i my mamy obliczyć obwód kwadratu. Więc przyrównujemy znowu, zamiast d zapisuję sobie a pierwiastek z dwóch i to jest a dodać dwa. Pamiętacie, i w sześciokącie foremnym, i w trójkącie równobocznym zawsze niewiadomą przerzucaliśmy na drugą stronę, czyli a pierwiastek z dwóch minus a równa się dwa. Wyłączam tą niewiadomą przed nawias.
I dzielę przez nawias. Czyli moje a jest równe dwa przez pierwiastek z dwóch minus jeden. I tutaj mogę jak najbardziej usunąć niewymierność. Często takie zadania się zdarzają, żeby właśnie przedstawić je w jak najprostszej postaci. Czyli mamy tutaj dwa pierwiastek z dwóch dodać jeden oczywiście w nawiasie, a na dole jest wzór skróconego mnożenia a minus b, a plus b, czyli a kwadrat dodać b kwadrat. W odpowiedzi otrzymujemy po prostu dwa pierwiastek z dwóch dodać dwa, ponieważ mianownik jest równy jeden, w związku z czym nasz obwód równy cztery a jest równy osiem pierwiastek z dwóch dodać osiem i nie ma żadnego problemu. Takie, powiedzmy, trzy podstawowe zastosowania związane z obwodem, czy też z przekątną. Równie dobrze te, za-, te zadania mogłyby być związane z polem kwadratu i może właśnie teraz do pola przejdźmy. Tak samo jak w prostokącie, pole kwadratu oczywiście a do kwadratu, tak? Bok razy bok razy sinus kąta między nimi, czyli a razy a razy sinus dziewięćdziesięciu stopni, czyli po prostu a kwadrat. Natomiast niektórzy zapominają właśnie o tym wzorze jedna druga d kwadrat związanego z przekątną. Bardzo często jest właśnie zadanie związane z przekątną i ludzie nie wiedzą, że nie muszą wyznaczać długości boku. Na przykład, żeby obliczyć pole. Załóżmy, że długość, e, no nie wiem, długość boku jest równa, e, pięć pier-, długość przekątnej jest równa pięć pierwiastek z dwóch, a ja mam obliczyć pole. Po co mam wyznaczać długość boku ze wzoru A równa się, D równa się A pierwiastek z dwóch i potem podstawiać do A kwadrat? Po co? Jak ja mogę policzyć od razu pole równa się jedna druga D kwadrat, czyli jedna druga razy pięć pierwiastków z dwóch do kwadratu, czyli to jest pięćdziesiąt na dwa, dwadzieścia pięć. Zobaczcie, bardzo szybki sposób, tylko trzeba wiedzieć, że pole dowolnego czworokąta to jest jedna druga przekątna razy przekątna razy sinus kąta między nimi. I to jest właśnie takie, powiedzmy, kluczowe, podstawowe zastosowanie. Przejdźmy teraz do okręgu opisanego i wpisanego w kwadrat. Jeżeli chodzi może na początek o okrąg wpisany. Jeżeli mamy dany kwadrat i chcemy w niego wpisać okrąg, jak najbardziej możemy to zrobić. I wtedy zobaczcie, jeżeli tutaj mamy długość boku A, to promień okręgu wpisanego w kwadrat R jest równy połowie długości boku. R jest równe jedna druga A. Natomiast jeżeli bym na kwadracie opisał kwadrat, czyli powiedzmy, żeby to jakoś ładnie wyglądało, i teraz ja oznaczę sobie przekątną kwadratu D, to mój promień okręgu opisanego, czyli tutaj duże R, jest równy połowie długości przekątnej. Z czego to wynika, pamiętacie? Mamy tutaj trójkąt prostokątny, tak? Czyli jest to połowa przeciwprostokątnej, jakby nie było.
Więc duże R jest równe połowie przekątnej, czyli innymi słowy a pierwiastek z dwóch na dwa. Coś takiego. I może od razu zastosowanie. Zróbmy sobie takie zadanie. Wyznaczmy stosunek R do R, czyli stosunek promienia okręgu opisanego do długości promienia okręgu wpisanego w kwadracie. Więc zobaczcie, R przez R równa się. Duże R to jest, tak jak już powiedzieliśmy, połowa przekątnej, natomiast małe r to jest połowa boku. Więc zobaczcie, dwójeczki nam się mogą skrócić, więc zostaje przekątna przez bok. Przekątna to jest <clears throat> a pierwiastek z dwóch przez a wynik to po prostu pierwiastek z dwóch, więc stosunek długości promienia okręgu opisanego do wpisanego na kwadrat, w kwadrat jest równa pierwiastek z dwóch. Zróbmy sobie na przykład zadanie związane z polem. Obliczmy pole <clears throat> koła opisanego na kwadracie, mając, załóżmy, dane y, pole kwadratu. Pole jest równe, no niech będzie mm, dwadzieścia pięć, niech będzie długo, y, niech będzie pole. Dobrze, więc zobaczcie, myślę. Jeżeli mam dane <clears throat> pole koła opisanego, no to z polem koła opisanego jest związana przekątna, więc łatwiej mi będzie wyznaczyć przekątną. Zauważcie, że jest to jedna druga d kwadrat. Więc jeżeli ja sobie pomnożę to razy dwa, będę miał pięćdziesiąt równa się d kwadrat. Oczywiście spierwiastkuję, wiedząc, że d jest dodatnie. Mam dane d równe pięć pierwiastków z dwóch. Mam daną przekątną, czyli z tego wiem, że moje r to jest połowa tej przekątnej, czyli pięć pierwiastków z dwóch na dwa. Więc pole koła opisanego to jest pi r do kwadratu, czyli pi razy pięć pierwiastek z dwóch na dwa do kwadratu, czyli pi razy dwadzieścia pięć razy dwa przez cztery. Zobaczcie, solidarnie wszystko podnoszę do kwadratu. Czyli mam jeden i dwa, czyli to pole okręgu, pole koła opisanego mamy dwadzieścia pięć drugich pi. I to jest poprawna odpowiedź, tak? Czyli tutaj zastosowanie znowu zadań z okręgiem, z kołem. Można również policzyć na przykład obwód koła wpisanego i może zróbmy to właśnie w ten sposób. Mamy daną długość przekątnej równą, załóżmy, yy, niech będzie trzy pierwiastek z dwóch, a ja bym chciał obliczyć obwód okręgu wpisanego. I to jest znak zapytania. Nie ma najmniejszego problemu, mamy długość przekątnej. Mogę z niej obliczyć długość boku. Więc jeżeli ja mam d równa się a pierwiastek z dwóch, czyli trzy pierwiastek z dwóch równa się a pierwiastek z dwóch. Zauważcie, że te pierwiastki mi się skrócą, zostaje a równe trzy. Jak mam okrąg wpisany, dobrze, Okrąg wpisany, promień to połowa długości naszego boku, czyli nasze R jest równe po prostu półtorej, więc wzór na obwód okręgu mamy dwa pi r, czyli dwa pi razy półtorej, czyli po prostu trzy pi. I to jest tak naprawdę koniec zadania. <clears throat> Równie dobrze fajnym zastosowaniem od razu w połączeniu z em, trójkątem równobocznym jest zadanie z kwadratem wpisanym w trójkąt równoboczny. Zobaczcie. Mamy dany trójkąt równoboczny, równoboczny, czyli mamy tutaj długości A i kąt sześćdziesiąt stopni jest tutaj wszędzie, tak? Jako kąt wewnętrzny. I teraz mamy wpisany w ten trójkąt równoboczny kwadrat. Wpisany w taki sposób, że jeden bok jest, jakby należy do podstawy trójkąta równobocznego, dwa pozostałe wierzchołki należą do pozostałych dwóch boków. I teraz my mamy obliczyć, wiedząc, że długość boku A jest równa A, tak? Yy, mamy obliczyć długość boku kwadratu, pole kwadratu, obwód kwadratu. Zadanie może być różne sformułowane. Zobaczcie, co ja mogę tutaj zastosować? Co ja tutaj mam? Przede wszystkim mogę zastosować podobieństwo dwóch trójkątów. I teraz zobaczcie, jeżeli ja sobie wyznaczę wysokość naszego trójkąta, a ja wiem, że to jest a pierwiastek z trzech na dwa, to zauważcie, że trójkąt, ten, który jest w tym miejscu i trójkąt, który jest w tym miejscu, tak sobie go lekko zakreskuję, są do siebie podobne. Więc oznaczę może sobie tylko te trójkąty A, B, C, D, E, czyli trójkąt, <clears throat> trójkąt A B C jest podobny do trójkąta D C E na zasadzie kąt, kąt, kąt. Skąd ja to wiem? Zobaczcie. Tutaj jest trzydzieści, sześćdziesiąt stopni, tutaj jest trzydzieści stopni, tutaj też jest trzydzieści stopni i tutaj też jest sześćdziesiąt stopni. Tak naprawdę są to kąty odpowiadające, leżą po jednej stronie prostej. I mogę sobie zrobić stosunki. Zobaczcie, wyrysuję sobie te trójkąty. Tutaj będzie trójkąt C D E, trzydzieści stopni, sześćdziesiąt stopni. I teraz jeszcze drugi trójkąt A B C, trzydzieści stopni, sześćdziesiąt stopni, kąt prosty. Oznaczę długości boków tego trójkąta. Zobaczcie. Tutaj mam oczywiście długość x. Ja muszę tą długość policzyć. Na przykład mam daną długość tą. Ile ona będzie równa? Ona będzie równa a pierwiastek z trzech przez dwa minus długość x. Czyli tutaj mam a pierwiastek z trzech na dwa minus x. A na przykład ile mam w tym miejscu? W tym miejscu mam, moi drodzy, połowę x, to jest połowa długości boku kwadratu, więc w tym miejscu wpisuję x przez dwa. Natomiast ile mam w tym miejscu? Zobaczcie, jeżeli tu jest połowa boku Yy, trójkąta równobocznego, czyli a przez dwa. Tu jest połowa x, czyli tu jest x przez dwa. To w tym miejscu mamy a przez dwa minus x przez dwa. I wszystko się sprowadza do zastosowania podobieństwa. Czyli zobaczcie, tutaj mamy naprzeciwko kąta sześćdziesięciu stopni a pierwiastek z trzech przez dwa minus x. Tutaj mamy przez x równa się. Tutaj mamy x przez dwa, natomiast w tym miejscu mamy a przez dwa minus x przez dwa. Takie zastosowanie właśnie e, podobieństwa <clears throat> trójkątów i możemy wszystko sobie ładnie wymnożyć na krzyż. E, więc to razy to mamy x kwadrat przez dwa równa się, tutaj solidarnie muszę wymnożyć każde przez każde, więc zobaczmy. Będziemy mieli e, a kwadrat pierwiastek z trzech przez cztery minus a pierwiastek z trzech x przez cztery em, minus a x przez dwa dodać, no zmieszczę x kwadrat przez dwa. Tutaj musimy sobie to jakoś maksymalnie uprościć. Zobaczcie, że x kwadrat przez dwa pojawia się w dwóch miejscach. Czyli to, co jest związane z x, przerzucam na drugą stronę. Więc mamy a pierwiastek z trzech x na cztery dodać ax przez dwa równa się a kwadrat pierwiastek z trzech na cztery. I teraz zobaczcie, mogę sobie wszystko pomnożyć razy cztery. Dlaczego? Bo nie lubię ułamków. Wtedy mi się to fajnie uprości. A pierwiastek z trzech x dodać ax równa się e, e, dwa a x oczywiście, bo tutaj miałem dwójkę, a kwadrat pierwiastek z trzech. I teraz pytanie do Was, czy ja mogę sobie podzielić to obustronnie na a? Oczywiście, że mogę. Dlaczego? Ponieważ ja mam tą długość a podaną w zadaniu. A jest liczbą dodatnią, więc no bo jest podana w zadaniu, czyli autor zadania już mówi, aha, mam podaną długość trójkąta równobocznego równą dwa, czyli na pewno nie dzielę przez zero w tym przypadku, ponieważ ta długość jest dodatnia, jest ona podana. Czyli mam tak naprawdę x pierwiastek z trzech dodać dwa x równa się a pierwiastek z trzech. I teraz ponownie wyłączamy przed nawias coś i dzielimy przez ten nawias, otrzymujemy a pierwiastek z trzech przez pierwiastek z trzech plus dwa. Oczywiście możemy wyłączyć niewymierność, yy, usunąć niewymierność, nie musimy tego robić. Czyli mamy pierwiastek z trzech minus dwa, x będzie równe wtedy, zobaczmy, na dole będzie minus jeden, czyli a pierwiastek z trzech, pierwiastek z trzech minus dwa przez minus jeden, czyli tutaj możemy sobie zamienić miejscami, będzie wtedy dwa pierwiastek z trzech a minus trzy a. I to jest poprawny wynik, to jest długość boku w zależności od a. Przyznam szczerze, że to jest najtrudniejsze zastosowanie tutaj kwadratu, jeżeli chodzi o zadanie związane z trójkątem równobocznym. Tutaj już musimy zastosować właśnie podobieństwo kwadratu. Jednak w pozostałych, podobieństwo trójkątów, jednak w pozostałych przypadkach zobaczcie, że po prostu trzeba być elastycznym, jeżeli chodzi o zastosowanie wzorów.